Dzień dobry Państwu. Oto ja, największa nudziara YouTube'a, która e, gada o książkach, czyta książki albo wiersze. E, cieszę się, że kogokolwiek to interesuje, jakkolwiek. E, dziś przeczytam dla Państwa kolejną część Braci Karamazow Dostojewskiego. E, taki piękny dzień mamy, pomyślałam sobie, że, że poczytam. Ale niestety będą nam towarzyszyć dźwięki samolotów przelatujących oraz huk pracujących nieopodal maszyn, które ścinają piękny las. Choć sadzony właśnie pod wycinkę, więc jestem w stanie to jakoś przeżyć. Jesteśmy w księdze pierwszej, e, części pierwszej, e, w podrozdziale trzecim pod tytułem Nowe małżeństwo i nowe dzieci. Fiodor Dostojewski, Bracia Karamazow, w wydaniu Znaku z roku dwa tysiące dziewiątego przełożył Adam Pomorski. Podrozdział trzeci. Nowe małżeństwo i nowe dzieci. Ledwo pozbył się czteroletniego Miti, Fiodor Pawłowicz zaraz ożenił się po raz drugi. To powtórne małżeństwo potrwało z osiem lat. Drugą małżonkę, Sofię Iwanownę, też młodziutką osóbkę, przywiózł sobie z innej guberni, do której wybrał się w sprawie pewnego drobnego kontrakciku z jakimś tam Żydkiem w spółce. Fiodor Pawłowicz mógł się awanturować, pić i hulać, ale nie żeby przestał się troszczyć o lokatę swego kapitału, a interesiki swoje prowadził zawsze z korzyścią, acz oczywista, niemal zawsze podławym sposobem. Sofia Iwanowna należała do gatunku sierotek, od dziecka bez żadnej rodziny, córka jakiegoś ciemnego diakona, wychowała się w bogatym domu swej żywicielki, nauczycielki i dręczycielki, wysoko urodzonej staruszki wdowy po generale Worochowie. Bliższych szczegółów nie znam. Słyszałem jedynie, że ponoć tę potulną, cichą i łagodną wychowankę odcięli raz ze stryczka, który, który uwiesiła na gwoździu w drwalce. Tra- tak trudno było jej ścierpieć fanaberię i wieczne wymówki tej staruszki. Zapewne nie najgorszej, ale z bezczynności popadłej w najnieznośniejsze samodurstwo. Fiodor Pawłowicz oświadczył się o rękę. Zasięgnięto o nim opinii, po czym pokazano mu drzwi, a on wtedy znowuż, jak przy pierwszym ożenku, zaproponował sierotce porwanie. Bardzo, bardzo być może, że sama panienka ani myślałaby się za niego wydać, gdyby była się w pory dowiedziała tego i owego.
Rzecz jednakowoż rozgrywała się w innej guberni. Cóż tam zresztą mogło docierać do szesnastoletniej dziewczyniny poza tym, że lepiej już kamień do szyi i w wodę, niż łaskawy chleb u dobrodziejki. Zamieniła więc niebożątko dobrodziejkę na dobrodzieja. Fiodor Pawłowicz nie dostał tym razem złamanego grosza, bo generałowa wpadła w gniew, nic nie dała, a w dodatku oboje wyklea, wykleła. Tym razem jednakowoż nawet nie rachował na zyski. Złakomił się tylko na niezwykłą urodę niewinnego podlotka, a już zwłaszcza na niewinny wygląd, który zachwycił tego lubieżnika i jak dotąd występnego amatora wulgarnych niewieścich wdzięków. Tymi niewinnymi oczętami jak brzytwą mnie wtedy po sercu głasnęła, mawiał później jak zwykle z plugawym chichotem. U rozpustnika i to zresztą mogło być lubieżną fascynacją. A że nie otrzymał żadnej gratyfikacji, Fiodor Pawłowicz nie robił z żoną ceremonii i powołując się na jej tak by rzec winę wobec niego i na to, że ją nieomalże zdjął ze stryczka, wykorzystując ponadto jej niezrówno, niewzrównaną pokorę i łagodność, podeptał nawet najzwyklejszą małżeńską przyzwoitość. Uch. Do domu sprowadzał kobiety ze złego prowadzenia i urządzał orgie. Jako znamienny szczegół podam, że służący Grigori, ponury, głupi i uparty rezoner, który nienawidził dawniej Adelaidy Iwanowny, tym razem stanął po stronie nowej pani, bronił jej i wykłócał się o nią z Fiodorem Pawłowiczem w sposób jak na służącego nieledwie zuchwały, a któregoś razu przerwał nawet orgię i siłą wypędził z domu wszystkie przybyłe lafiryndy. Później u nieszczęsnej, od dziecka zahukanej młodej kobiety ujawniło się coś na kształt nerwowej przypadłości niewieściej, spotykanej częściej między pospólstwem u wiejskich bab, z racji owej przypadłości zwanych opętanymi. Opętanymi. Mm, przepraszam. Przez tę chorobę z okropnymi napadami histerii chorej wręcz zdarzało się postradać zmysły. Urodziła jednakowoż Fiodorowi Pawłowiczowi dwóch synów, Iwana i Aleksieja. Tego pierwszego w pierwszym roku małżeństwa, a drugiego w trzy lata później. Kiedy umarła, Aleksiejowi szedł czwarty rok, a choć to dziwne, wiem, że zapamiętał matkę na całe życie, ma się rozumieć jak przez sen. Po jej śmierci obu chłopcom przydarzyło się niemal kropka w kropkę to samo, co pierwszemu Miti. Ojciec kompletnie o nich zapomniał i zaniedbał, trafili więc do tegoż Grigorija i także samo do jego izby.
W izbie odnalazła ich narowista staruszka generałowa, dobrodziejka i żywicielka ich matki. Żyła jeszcze i przez cały ten czas, przez okrągłe osiem lat, nie mogła zapomnieć zniewagi, która ją spotkała. O doli i niedoli swej Sofii przez okrągłe osiem lat zasięgała u źródła najściślejszych wiadomości, a słysząc o jej chorobie i otaczającym ją bezeceństwie, orzekła w przytomności swych rezydentek: dobrze jej tak, Bóg ją skarał za niewdzięczność. Dokładnie w trzy miesiące po śmierci Sofii Iwanowny generałowa ni stąd, ni zowąd zjechała osobiście do naszego miasta i to prościutko do Fiodora Pawłowicza, a choć wszystkiego razem pobyła w miasteczku z pół godziny, dokonała niewiele. Miało się akurat pod wieczór. Fiodor Pawłowicz, którego przez okrągłe osiem lat nie widziała na oczy, przyjął ją pijaniutki, bez żadnych ponoć tłumaczeń, szast prast. Jak tylko go ujrzała, wycięła mu dwa siarczyste, huczne policzki. Trzykroć za czub przygięła go do podłogi, a potem, słowa nawet nie mówiąc, ruszyła wprost do czeladnej do obu chłopców. Od pierwszego rzutu okiem widząc, że są nieumyci i w brudnej bieliźnie, natychmiast trzepnęła w pysk samego Grigorija, oznajmiając, że obu malców zabiera do siebie. Wyprowadziła ich, jak stali, otuliła pledem, wsadziła do karety i wywiozła do swojego miasta. Grigorij zniósł ten policzek jak oddany sługa i bez słowa najmniejszego grubiaństwa, a jak odprowadzał starszą panią do karety, to pokłonił się w pas i orzekł z przekonaniem, że Pan Bóg jej odpłaci za sieroty. A z ciebie to jednak bałwan! Wykrzyknęła generałowa na pożegnanie. <laughs> Fiodor Pawłowicz, rzecz całą rozważywszy, uznał, że mu się opłaca, później nie, pro, nie oprotestował żadnego punktu swojej formalnej zgody co do wychowania dzieci u generałowej. Z opowieścią o otrzymanych policzkach sam zaś rozjeżdżał po całym mieście. Tak się złożyło, że i generałowa niezbawem, nie, niezabawem umarła, w testamencie jednakowoż zapisała obu chłopaczkom po tysiąc rubli na ich wykształcenie, ale żeby całe te kwoty zostały spożytkowane wyłącznie na nich, z tym wszakże zastrzeżeniem, że ma ich starczyć aż do pełnoletności, bo jak na takie dzieci to i tak aż nadto duży datek, a jak się komu podoba, niech sam sięgnie do kieszeni. I tak dalej, i tak dalej. Muszę się chwilkę ubiorę się. Ależ emocji! O nie, zachodzą chmurki, będzie zimno. Mi strzykają. Dobrze.
Może to się... O nie, będę zaraz marzła albo spadnie deszcz. Tak też może się zdarzyć, ale póki nie spadnie, to jeszcze doczytam troszkę. Co do mnie, testamentu osobiście nie czytałem, ale słyszałem, że było to właśnie jakieś dziwactwo w tym stylu, aż nazbyt kwieciście wysłowione. Głównym spadkobiercą w owej guberni, Jefim Pietrowicz, yy, głównym spadkobiercą staruszki okazał się jednakowoż człowiek zacny, marszałek szlachty w owej guberni, Jefim Pietrowicz Polenow. Przepraszam, takie nieuczesane. Odkąd po wymianie listów z Fiodorem Pawłowiczem raz dwa zmiarkował, że złamanego grosza się z niego nie wydusi na utrzymanie jego przecież rodzonych dzieci, tamten wprawdzie nigdy wprost nie odmawiał, ale zawsze w takich wypadkach przeciągał sprawę, czasem nawet rozpływając się w rzewnościach. Sam we własnej osobie zajął się losem sierot, a szczególniej polubił młodszego Aleksieja tak bardzo, że chłopak przez długi czas chował się w jego rodzinie. Ten szczegół zechce sobie czytelnik zakonotować na samym wstępie. Komu jak komu, ale temu właśnie Jefimowi Pietrowiczowi, człowiekowi jak rzadko szlachetnemu i wrażliwemu, zawdzięczali młodzi ludzie swe wychowanie i wykształcenie, których starczyć im miało na całe życie. Ścinają chłopaki, idą chmury, słuchajcie. Może zrobię przerwę. Tam widać.